Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy poniedziałek, jest bank holiday, więc korzystamy jak możemy i jedziemy na car boot. Julek już tu liczy kasiorę. Masz key for my car. Tak, jedziemy na car bootcik, ale na taki nowy car bootcik. W sumie to jest nowy dla nas. Czekajcie, bo ja tu mam paczkę, chcę sobie wsadzić do samochodu. O, muszę ją potem wysłać. To jest nowy car bootcik dla mnie, bo tam nigdy nie byłam. Jest godzinę drogi stąd w Matlock, czy jak to się nazywa? Więc spróbujemy, zobaczymy. Na zdjęciach wygląda bardzo fajnie, bo... Can you take that dust from my chair? Na zdjęciach wygląda bardzo fajnie, bo naprawdę duży. Więc zobaczymy, czy tak będzie naprawdę. Muszę później umyć ten samochód. We have to clean after this car. No i jedziemy. Zobaczymy. Mieliśmy jechać na Bottesford, ale ja byłam w Bottesford wczoraj i stwierdziłam, że no kurczę, taki trochę mały był, bo było, czekajcie, raz, dwa, cztery, sześć stoisk tylko wiecie, takich długich stoisk. No to nie było źle, ale no wybór mały był, no więc nic sobie praktycznie nie kupiłam. Jedynie tam korki dla Majki. I co kupiłam jeszcze? Nie pamiętam w sumie. No ale nie było takiego wyboru. Ta moja psiapsiła się nakupiła, bo ona będzie miała dzidziusia. To tam jak na dzieci kupować to jest super. Możecie się obkupić, a obkupić. A ten co się poradzi. <laughs> No, także jedziemy do tego Matlock i zobaczymy, co tam dostaniemy. Trzymajmy kciuki, żebyśmy coś dostali. Później musimy jeszcze podjechać do Matalana, bo Julek sobie musi coś dokupić, ja też sobie muszę coś dokupić. Ale to się dowiecie na spokojnie. I co? I musimy zrobić zakupy, bo wczoraj jak wracaliśmy z tego akwarium, to mieliśmy jechać do Asdy albo do Lidla, ale stwierdziliśmy, że jesteśmy tacy leniwi, że sobie pojedziemy dzisiaj na te zakupy.
So we go straight away shopping after car boot.
Yes. We have the box.
I go take my own.
Aha. Wallet? Dobra. No, także zapraszam Was na tego vloga razem z nami.
Dojechaliśmy, patrzcie. O, ciekawa jestem, ale duży jest. Fajnie, to mi się podoba. Zobaczymy, ile wstęp będzie kosztował i czy coś kupimy, ale jak na razie widzę to pozytywnie.
Here is?
No chyba tak. Wstęp jest po 3 funty za osobę, także no trochę drogo, bo wszędzie biorą funcika, także zobaczymy, czy coś znajdziemy, mam nadzieję. Jak na razie wydaje się duży, no ale zobaczymy, jak to będzie. Idziemy sobie od tej strony, żeby skoczyć tam już z tyłu. Także Julek podekscytowany. <laughs> Tutaj dzieci mają takie zjeżdżalnie i tam jeszcze dla małych. No i idziemy teraz na drugie stoisko, bo na pierwszym nic w sumie takiego nie było. Jedynie jakieś ciuchy, ale to też takie śmierdzące jakieś, więc nawet nie brałam. Powiem wam, że car boot był naprawdę słaby. Nie kupiliśmy prawie nic, jedynie dla Danysa, Jezu, dla Janysa taką hulajnogę, żeby miał, bo oni jadą do Rumunii, chcieli taką właśnie hulajnogę, żeby miał tam do zabawy. No i wzięliśmy sobie tu burgery, Julek ma hot doga, ale coś ta pani jakoś, nie wiem, z kalkulatorem policzyła nas za jakieś, jak to się nazywa, miseczki, bo kupiliśmy też frytki i za te frytki nam policzyła plus za miseczki do frytek. Ale to powinni napisać, wiecie, na menu, że tam frytki plus try, a nie też same frytki. No, ale car boot był taki dziadowski, że masakra. Większość rzeczy to jest po prostu ludzie kupują ze sklepów, później sprzedają właśnie w tym car boocie, więc nie opłaca się kupować. Nie wiem, czy wam wstawię link, gdzie to jeszcze nie, ale średnio, średnio na jeża, naprawdę. Nie opłacało się w ogóle tutaj przyjechać. No a teraz jedziemy z powrotem do Grantham, musimy jechać do Matalanu na zakupy i do domu. Zahaczyliśmy tutaj po drodze na kolejny car boot i się zastanawiamy, czy w ogóle iść, czy nie iść, ale przeszłabym się. Przeszłabym się i bym zobaczyła, czy coś znajdziemy, bo na tamtym naprawdę była lipa. A może tutaj nóż, że coś będzie? Warto sprawdzić, bo po drodze to wiecie. Czemu nie?
Na tym karbudzie nic nie było, ale kupiliśmy sobie takie donuty z nutellą i Biscoff. Więc zobaczymy, czy w ogóle będą dobre, bo poszliśmy tutaj, nic takiego praktycznie nie nagrałam, bo co? Bo nie było nic. Ale to już chyba dlatego, że już prawie jest godzina 11. Próba testu. Czekajcie, spróbujemy, czy w ogóle dobre są. Tylko nie wiem, czy zjeść je patyczkiem, czy tak po prostu. Ja nigdy Biscoff nie jadłam w życiu, więc spróbujemy. Cała brudna jestem. Dobre. Cieplutkie. Mięciutkie. Pychota. Próbuj.
Later.
No nie chcesz próbować?
No.
Amazing. Pychota, naprawdę. Patrzcie. Ile tego Biscoffa mi dali. Przepychota.
You?
Szukamy jakichś bluzek dla Juliana i tu sobie wybrał jakieś bluzki po chyba 2 za 8 funta, więc się to opłaca. I to mam tam jeszcze inne rzeczy, więc zobaczymy, co tu dostanie jeszcze. Idziemy dalej, teraz na mnie. Myślę, żeby sobie wziąć taką lnianą koszulę na lato. W sumie fajnie jest, 18 funtów, ale jeszcze przymierzę. Czy w ogóle będzie dobre? Wezmę sobie dziesiątkę i dwunastkę, zobaczymy, która będzie lepsza. Jesteśmy w Matalanie i przymierzyłam sobie taką koszulkę niebieską. Mam jeszcze tutaj różową. Czekajcie, pokażę wam. I nie wiem totalnie, która mi pasuje. Dajcie znać, w której wy mnie widzicie. Bo nie wiem, którą sobie wziąć. Czekajcie. Różowa będzie tak. Różowa mi zawsze pasuje, tak mi się wydaje. A niebieska tak. Nie wiem. Dajcie znać, co wy myślicie, którą wziąć. Przymierzyłam jeszcze sobie tą różową i nie wiem. Totalnie nie wiem, której jest mi lepiej. Bo ta fajnie leży i ta fajnie leży. Ale wydaje mi się, że chyba niebieska lepsza w sumie. No, chyba tak. Wezmę sobie niebieską. Tutaj mam też taką koszulę i nie wiem, czy ją brać, czy ją nie brać. No nie wiem. Tak średnio na jeża mi pasuje. Nie wiem, zastanawiam się. Dajcie znać, co wy o niej myślicie.
Kupiłam sobie w Asdzie taką piękną gipsówkę, to znaczy w sumie Julian mi kupił. Ogólnie patrzyłam za taką białą gipsówką, ale nie mogłam znaleźć, więc wzięłam sobie taką kolorową. Patrzcie, jaka ładna. Wzięłam sobie dwie, jedna była po, czekajcie, 2,98, one wcześniej były o wiele tańsze. Według mnie za taki krzak 2,98, no trochę sporo, no ale no co zrobię. Dom trzeba jednak czymś przyozdobić na tą wiosnę. No, także tak. Ja gipsówki lubię, bo wiecie, ta gipsówka postoi mi chwilę, nie tak jak zaraz, nie wiem, tulipany albo coś obwiędną, no ale przyznam szczerze, że jednych z moich ulubionych kwiatów to są tulipany, ale gipsówka też. Patrzcie, jaki piękny bukiecik. Witam kochani, witam się z Wami w kolejnym dniu, to znaczy już w sumie po tygodniowej przerwie, ale to po prostu ze względu na to, że nie miałam co nagrywać, więc nie nagrywałam. No i dzisiaj nadszedł ten nasz upragniony dzień i jest sobota. <laughs> Jest sobota i wybieram się w końcu do fryzjera, czujecie to? Patrzcie w ogóle na mój odrost, może tego aż tak, czekajcie, nie widać, o, ale jest okropny. Masakra normalnie. No i nie wiem jeszcze, jakie włosy będę robić. Myślę nad waniliowym blondem, no ale to zobaczymy, co w praniu wyjdzie. Ogólnie umówiłam się u jednego fryzjera w nie Nottingham, tylko w Peterborough. Oglądałam taką panią na YouTubie, która właśnie go poleciła i stwierdziłam, że no kurczę, fajnie koloryzuje, więc spróbujemy. I zobaczymy, co wyczaruje na moich włosach. Moje włosy ogólnie są strasznie spuszone dzisiaj, patrzcie. Ja stosuję te wszystkie olejki, stosuję wszystkie te preparaty, maski, nie maski, odżywki, nie odżywki, no ale to średnio mi pomaga. Ja mam po prostu chyba kręcone włosy, one chcą się kręcić, a ja tego skrętu nie wydobywam. <laughs> No, także jedziemy i zobaczymy, co mi dzisiaj tam zrobi na tych włosach. Może Wam wstawię zdjęcie przed i po.
Spytam się go, czy mi może zrobić zdjęcie przed. No i sama jestem ciekawa, co mi tam wykmini. Może na pewno coś skrócę, bo raz sobie tak sama, wiecie, przycięłam, miałam kucyka, po prostu sobie jakoś go tak fajnie walnęłam nożyczkami. No i teraz, no krzywe są. Także pasuje to zrobić. Dobra, pędzimy, jest 8:43, ja mam wizytę na 10, ale zanim dojadę, zanim znajdę parking, bo ja tam w ogóle się nie orientuję w niczym. I mam nadzieję, że cała dojadę, bo nigdy chyba sama do Peter... Nie, raz jechałam do Peterborough, jak miałam jeszcze kurs ze stylizacji rzęs, więc damy radę. Powinnam dać radę. Trzymajmy kciuki po prostu. No, także ja lecę. Kanapkę sobie <laughs> wzięłam jakąś taką angielską z jajkiem i majonezem i mam nadzieję, że przetrwam. Nie wiem w sumie, jak długo mu to zajmie, ale na pewno 3 godziny albo 2,5, może coś takiego będzie. Także lecimy i widzimy się już na miejscu. Nie wiem, czy coś Wam nagram, czy nie nagram, postaram się, ale wiecie, ja teraz jakoś jestem taka nieśmiała w nagrywaniu, jak są ludzie wokoło mnie, więc tak, do zobaczenia w Peterborough. Przyjechałam ogólnie za wcześnie i zaparkowałam sobie na takiej ulicy i szczerze nie wiem, czy tu trzeba płacić, czy nie trzeba, ale chyba nie trzeba, bo ogólnie tutaj pomiędzy są takie domy. I bo kurczę, jak jechałam ulicą główną, to w ogóle nie mogłam znaleźć jakiegoś parkingu. Aldi niby był, ale Aldi był za daleko, więc stwierdziłam, a wjadę w tą alejkę, może coś znajdę. No i znalazłam jedno miejsce parkingowe, ale jak przyjdzie <laughs> mandat, to trudno, bo no nie wiem, czy trzeba płacić, czy nie trzeba, może spytam tu kogoś, zobaczymy. Ogólnie przyjechałam, jeszcze mam pół godziny czasu, więc sobie trochę posiedzę w tym samochodzie, nie chcę tam panu, wiecie, przeszkadzać, może robię jakąś koloryzację albo coś. I tak, stresuję się trochę. Ja zawsze się stresuję takimi rzeczami, czy to dentysta, czy to fryzjer, czy to co. Stresuję się. No ale będzie okej, mam nadzieję. Ogólnie patrzyłam na jego profil na Instagramie, to naprawdę te włosy wyglądają fajnie. No ale wiecie, każdy włos jest inny, ale mam nadzieję, że mi to po prostu zrobi fajnie, bez zniszczenia włosa, z taką świadomą pielęgnacją, czy jak to nazwać, także myślę, że będzie ok. Ja przyznam się Wam szczerze, że ostatnio u fryzjera jak byłam, to chyba było to w tamtym roku, może gdzieś w lipcu, sierpniu, nie pamiętam, wtedy jak byłam w Polsce. Ale tak to no nie byłam, <laughs> szczerze powiem. Także no zobaczymy, co on tu wykombinuje, ale odrost mam spory. Nie wiem w sumie, co chcę, bo włosy mam takie trochę żółte i jasne, masakra, normalnie tęcza na głowie. Już wstyd z takimi normalnie chodzić.
Więc tak, zobaczymy, czy będę robić AirTouch, bo AirTouch też mi się podoba, tylko że słyszałam, że na AirTouchu trzeba długo siedzieć, a ja dzisiaj za bardzo nie mam czasu, bo muszę jeszcze dom posprzątać. Ma być błysk, szyby będę myć, okna, wszystko ma być perfekcjone. Także no, zobaczymy, co mi tam dobierze. AirTouch ogólnie chyba jest też droższy, więc no zobaczymy, co to będzie, ale kanapkę w razie czego mam, to sobie tam zjem. Także jeszcze trochę poczekam i lecimy. Ja już jestem po i szczerze Wam powiem, że Wam mega, ale to mega polecam chłopaka. On jest taki ambitny. Widać, że ma chłopak fach w ręku. Naprawdę super robota. Ja jestem mega zadowolona. Mega fajnie, wiecie, fajnie przeprowadzona rozmowa. Moja twarz od razu w ogóle nabrała jakiegoś koloru, bo ogólnie jestem strasznie biała. I naprawdę Wam szczerze polecam. Ja Wam wstawię zdjęcie przed i po, jak wyglądają, ale różnica jest ogromna. Naprawdę polecajka, wstawię Wam link do niego. A teraz myślę, jak stąd wyjechać, bo z tyłu mam samochód i z przodu mam samochód i jestem tak zastawiona, że masakra. No, ale mam nadzieję, że wyjadę. No. I teraz pędzę do Grantham. Pojadę chyba sobie też na Maka, bo jestem strasznie głodna i lecimy do domu. Musiałam sobie zajechać na maczka, bo byłam taka głodna, że masakra. Sorry, będziecie tu widzieć taki kabel, ale to jest od mojej kamery w samochodzie. Muszę Wam powiedzieć, że jestem tak zachwycona tymi włosami, że się nie mogę na nie napatrzeć. Naprawdę, są przepiękne. Ten chłopak naprawdę robi taką świetną robotę. I szczerze, zmiana jest totalna. Jak sobie teraz przejrzałam te zdjęcia, patrzę, matko, jak ja mogłam w ogóle chodzić w takich włosach. No ale wiecie, człowiek z tyłu nic nie widzi. I myślałam, że skasują mnie kupę kasy, bo tyle produktów mi nakładał, że matko boska. Później jakaś perfuma na włosy, ja sam się, ja pitole, będę musiała pewnie z 300 wybulić. Ale spoko cena, bo zapłaciłam tylko stówę, no i tam dałam mu napiwek. Także się opłaca. Ale podobno mają podwyższyć ceny, więc nie wiem, jak to będzie później. No. Ale teraz kończę jeść i spadam do Grantham, bo muszę dom cały posprzątać, bo jest taki syf, że masakra. No. Także link Wam podeślę. I co miałam mówić? <laughs> Że świetna robota. Słuchajcie, mam tak uwalone okna. Już tutaj w środku sobie niby je umyłam, ale z zewnątrz jest masakra, także zabieram się teraz za mycie okien i później będę całą chatę ogarniać, bo jest naprawdę syf, kiła i mogiła.
Zrobiłam sobie jakiegoś takiego szejka, miałam mówić. Kawę mrożoną sobie zrobiłam. Spróbujemy, jak smakuje, bo wydaje mi się, że dałam za dużo syropu. Ty Holandia! To się nazywa kawka. Powiem Wam, że jest takie gorąco, że mi się w ogóle tego domu nie chce sprzątać, ale niestety muszę, bo muszę. <laughs> Nieważne, muszę. Więc muszę się jakoś zabrać w sobie mentalnie i zacząć sprzątać ten dom, bo kuchnia, zdecydowanie kuchnia wymaga najwięcej uwagi i nasz pokój, bo tam jest naprawdę syf. <sighs> Także dopijamy kawę, w sumie zaczynamy i lecimy dalej z tym sprzątaniem.
Kupiłam sobie taką śliczną poszewkę na kołdrę i poduszki w stokrotki. I po jednej stronie jest taki jasny niebieski, po drugiej jest ciemno-niebieski, więc sobie zaraz tutaj założymy i będzie się od razu lepiej prezentować ten pokój. Bardziej tak wiecie, wiosennie. Kupiłam sobie wczoraj w Home Bargainsie taki dyfuzor Italian Cyprus, nie wiem, coś takiego i neroli. I powiem Wam, że mega ładnie pachnie, naprawdę, i fajnie się prezentuje. Widzicie? Także wstawię sobie gdzieś tutaj do kuchni, bo ogólnie w pokoju już mamy dyfuzor, więc nie będę dawać i tak, będzie sobie w kuchni stał. Ja już skończyłam sprzątać i teraz jedziemy do Jonuta i Andrei, bo zaprosili nas na jakiś poczęstunek. Nie wiem, co w ogóle mają dawać. What it will be there?
What?
What food? What food?
Nie wiem.
Nie wiesz. Zaprosili nas na jakieś jedzenie, więc jedziemy zobaczyć, co to będzie. Julek za bardzo nie skomentował moich włosów. Powiedział, że nie widać bardzo dużej różnicy. <laughs> Według mnie widać, no ale dobra. Faceci to faceci. Dobra, także jedziemy i idziemy się relaksować, bo jest przepiękna pogoda.